Siemaneczko widzowie! Z tej strony Bartosz i...
Bartosz, sorka, ale lawa nam wywaliło.
Barto! No, ale grać znowu możemy. Sorry, że tak
Ej, czekaj, bo ja...
zaczynamy tak dziwnie, że muszę wejść.
Przecież na komputerze live. O, jest.
Dobra, to zaczynamy rundkę. Chwilę poczekamy.
Ej, a.
Poczekamy na was.
Ale jak?
Zobaczymy, co jest w sklepie.
Zaproś mnie. Bo mnie nie ma.
Czekaj, bo ja czekam tutaj w sklepie. Tutaj patrzę, żeby widzowie się dołączyli. Jedna osoba. Okay. Zróbmy teraz takiego godzina live'a. Da radę? Dobra. Widzowie, to cię zapraszam i widzowie macie kod. Kod to 481797. To poczekamy jeszcze chwilę. My będziemy czekać. Tak z 30 sekund. Dobra. Halo Bartosz, coś, jesteś tam?
Sorry.
Dobra, bo bardzo cię przerywał. No to czekamy na widzów, może jakiś wreszcie się dołączy. To okej, czekamy. Jeszcze chwilę. No. Jeszcze chwilę. Powinno być ciekawie. Dobra. O, jest jakaś osoba.
No to Franek?
Franek, nasz kolega to jest taki. To nas ogląda, widzowie.
Dobra. To Franek.
Nie no.
Lubię was. Dobra. Fajnie, że jesteś na live.
Dobra. Ja mam okropne lagi. Muszę...
Nie, ja Michał Muma. Dobra.
Dobra.
Bartek, jesteś tam?
Tak. Jestem. Tylko jestem skupiony, bo mam tu... Wiesz, mam dziwnie tak, bo mi ta...
O, jest.
Wiesz, co mi zasłania chyba. Dobra. Kurde, ja muszę to...
Dobra, to jest ja próba.
Ej, ktoś pisze, że nie lubi...
Nie lubię Sambla.
Czemu nie lubi ktoś tam?
Smaczne tosty od mamy, jejku.
Ale jak on to wie? Ja właśnie teraz, kurde, jem tosty.
To ja Michał.
A, to ty, Michał.
PS. Michał, który pisze, że Bartek je tosty.
Ja nie mogę się ruszać przez te.
Tak jak ja cię
Na razie muszę skończyć live'a. Bo wiesz, to jest głupie takie.